Cześć, tu Nikola.
Cześć, tu Anita.
Michał, powiedz mi, co według ciebie znaczy być niegrzecznym?
Bycie niegrzecznym oznacza e, na przykład wyłamywanie się spoza ram przyzwoitości. To na przykład jest bycie niegrzecznym. E, co innego na przykład być e, chamskim albo już w ogóle brutalnym. To już są inne odłamy niegrzeczności, które w tym momencie już zasługują na karę.
Mm, karę. To w takim razie jaką karę? Mógłbyś takie wyróżnić jakieś przykłady?
Przykład. No i brak kieszonkowego, zakaz wychodzenia, zakaz grania przy komputerze, zakaz spotykania się z koleżankami, kolegami, może nawet postawienie do kąta, a i nieraz kary cielesne, czyli klaps.
Mhm.
Michał, z którego najbardziej niegrzecznego momentu w życiu jesteś dumny?
No, ua. <laughs> Hmm.
Na pewno jest taki moment. Przypomnij sobie.
No jest wiele takich momentów, z których na pewno nie jestem dumny, jak to w życiu bywa, ale myślę, że takim numerem niegrzecznym, z którego ja jestem dumny, to takie...
Taki jeden. Tylko jeden. Tak, jeden.
Jeden, jeden, że taki jeden, jeden. Cholercia. No to y, wzięcie y, udziału w takiej mm, nie, nie dużej, ale też nie małej imprezce.
Ale może jakieś szczegóły. Nieduża, ale mała imprezka. Co to znaczy?
Szczegóły nie, nada, nie nadają się do telewizji.
Naprawdę.
Naprawdę. E, a y, to była impreza y, taneczno-zapoznawcza.
A tematyka chociaż imprezy.
Tematyka? Y, to był kompletny brak tematyki. <laughs>
Dobrze.
Dobrze, w takim razie Michał, powiedz mi, kto według ciebie w polskim showbiznesie zasługuje na klapsa?
Oj, no tutaj musimy zastanowić się, dlaczego zasługuje na klapsa, bo to właśnie klaps może być odbierany dwojako. Na przykład możemy karać, ale możemy też nagradzać, bo wiadomo, że są klapsy, a są i klapsy, także hmm.
Dobrze, powiedzmy, że był taki naprawdę wyjątkowo niegrzeczny.
Wyjątkowo niegrzeczny? W pozytywnym słowa znaczeniu myślę, że wyjątkowo niegrzeczny jest Maleńczuk. Pan Maleńczuk.
I dałbyś mu klapsa?
No nie ja, ja bym mu nie dał, ale myślę, że znalazłyby się osoby, które by mu dały.
Michał, czy ty zasłużyłeś na klapsa?
Tak, przyznaję się, ja zasłużyłem po wielokroć.